Lecimy! Trudno, trudno do końca! Brawo, Drago, brawo! Brawo, brawo, Drago! Gol! Nie na raz!
Spotkały się na pewno dwa, dwa fajne zespoły, gdzie lider gra z wiceliderem, tak, walka jest na pewno gatunkowo ciężki mecz dla chłopaków, bo, bo wszystko się rozstrzygało, że tak powiem, w głowach i, i był to mecz o awans, tak, także na pewno to gdzieś tam determinowało te poczynienia na boisku, ale, ale po tych dwóch meczach wcześniejszych, gdzie chłopcy gdzieś tam mentalnie nie poradzili sobie z tym, z tym, z tymi, z tymi spotkaniami, potrafili naprawdę dzisiaj i pokazali naprawdę, że, że, że w tym najważniejszym momencie potrafią się, się spiąć i, i zagrali bardzo fajne zawody, chociaż były momenty, gdzie naprawdę Tychy bardzo mocno gdzieś tam przeważały i tutaj trzeba docenić klasę też przeciwnika, no myśmy strzelili dwie bramki więcej, tak, tak, tak to, tak się to ułożyło. No fajnie, że, że, że weszło też kilku chłopaków dwa tysiące czwarty rocznik, pokazali też fajną jakość, że ci starsi dwa dwa rocznik to udźwignęli w końcu i, i no byli drużyną dzisiaj, tak? Tak jak ostatnio mieliśmy pretensje do nich, tak, tak teraz y, możemy tylko chwalić. Także. Nie chciałbym indywidualnie chwalić, ja to mówię cały, cały zespół, a na pewno jakbym chciał pochwalić, to trenerów Plutę i, i Pągowskiego, których dzisiaj nie ma, ale to oni gdzieś tam tych chłopaków cały czas prowadzili i to, i to oni, ja dzisiaj jestem tylko w zastępstwie, także to oni powinni być pochwaleni, że, że potrafili tych chłopaków jeszcze na tą końcówkę zmotywować i, i, i dać im takiego pozytywnego bodźca.
Super Jaszu! Super, super! Trzymaj Jasiu! Nie daj Jasiu, nie daj, nie daj!
Kto wygrał mecz? Rozwój! Głośniej! Kto? Rozwój! Kto? Rozwój, rozwój, rozwój!